Bonjour, witam Was w serii Gramatyka w pigułce. W dzisiejszym odcinku omówimy zastosowanie zaimka względnego QUE, którego zadaniem jest łączenie dwóch zdań w celu uniknięcia powtórzenia. Zaimek QUE zastępuje w zdaniu podrzędnym, czyli w drugim zdaniu, dopełnienie bliższe, czyli takie, które wprowadzone jest bezpośrednio. Zobaczmy to na przykładzie. C'est un livre. Tu connais le livre. Słowem, które powtarza się w obu zdaniach, jest le livre, a w drugim zdaniu jest dopełnieniem bliższym, czyli wprowadzonym bezpośrednio. Aby uniknąć powtórzenia, połączymy oba zdania, zastępując słowo le livre zaimkiem que. Otrzymamy więc C'est un livre que tu connais. W rzeczywistości zaimek que jest słowem le livre, czyli brakującym dopełnieniem w drugim zdaniu. À très bientôt!